Trzy lata minęło od wprowadzenia programu Rodzina pięćset plus. Z tej okazji był tort urodzinowy, a w Urzędzie Wojewódzkim odbyło się spotkanie informujące o tym, jak zmienił się obraz lubuskich rodzin od czasu wypłaty pierwszych świadczeń.
Program jest programem, który naprawdę uratował wiele rodzin od ubóstwa. Takie po moim doświadczeniu możemy teraz dbać o dzieci, no dbaliśmy, ale kupować im więcej rzeczy, zapewnić im wakacje. Nawet jeżeli gdzieś lekarz jest niedostępny, możemy pójść prywatnie.
Na dzień dzisiejszy z programu korzysta ponad osiemdziesiąt osiem tysięcy lubuskich dzieci z pięćdziesięciu dziewięciu tysięcy lubuskich rodzin. W ciągu trzech lat przekazaliśmy do rodzin ponad miliard siedemset milionów złotych w ramach świadczenia Rodzina pięćset plus, a więc ogromne środki, które zdecydowanie poprawiły i kondycję rodzin, i sytuację już w takim wymiarze i mikro, i makro, jak patrzymy na rodziny.
Wprowadzenie świadczenia pięćset plus zmniejszyło liczbę osób korzystających z pomocy społecznej.
Zauważyliśmy spadek w Gorzowie, ponieważ w dniem wejścia w życie programu, czyli z dniem pierwszego kwietnia, odnotowaliśmy ponad siedemset rodzin, na tą chwilę mamy około trzysta. I oprócz tego, że program finansowo znacznie wspiera rodziny, to myślę, że tutaj dużą zasługą jest praca pracowników socjalnych.
Wojewoda lubuski podkreśla, że nie spełniły się czarne scenariusze kreślone przez polityków opozycji, kiedy program był wprowadzany w życie.
Jeśli się prowadzi właściwą gospodarkę, jeśli się dba o ludzi, to pieniądze są. I tylko przypomnę te wypowiedzi, które wtedy tak mocno padały i z takim mocnym przekonaniem ministra finansów, pana Rostowskiego, który mówił, że nie ma i nie będzie nigdy na, tych, na ten program pieniędzy, pana premiera Tuska, który z takim zatroskaniem mówił, że bardzo by chciał, żeby taki program funkcjonował, ale w jego najlep-, według jego najlepszej wiedzy nie ma takiej możliwości w polskim budżecie. Okazało się, że możliwości są, że pieniądze można znaleźć, jeśli się, tak jak powiedziała pani premier Beata Szydło, zacytuję tylko, czasami wystarczy nie kraść.
W tym roku program ma być rozszerzony o pierwsze dziecko bez kryterium dochodowego. Wnioski w formie elektronicznej rodzice będą mogli składać od lipca. Szacuje się, że w związku z tym w regionie lubuskim liczba dzieci korzystających z rządowego programu podwoi się. W samym Gorzowie pieniądze trafią dodatkowo do siedmiu tysięcy młodych ludzi.